Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie filmik z Waszej ulubionej serii Życie w U S A w końcu. <laughs> Wybaczcie, że musieliście tak długo czekać na ten filmik, ale jak już Wam mówiłam w którymś vlogu, że te filmiki najczęściej nagrywam z Markiem, że lubię te filmiki nagrywać z Markiem. No a że mój Marek niestety bardzo dużo, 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 dużo pracuje, nie ma na to czasu. A jak już mamy czas dla <laughs> siebie, to go poświęcamy na jakieś inne rzeczy, a nie koniecznie na nagrywanie filmików o życiu w U S A. <laughs> Okej, ale filmik jest. Ja wiem, że Wam obiecaliśmy też w ostatnim życiu w U S A, że będzie filmik o egzaminie na obywatelstwo, jak to wszystko wygląda, jakie papiery trzeba przygotować. I taki filmik na pewno się pojawi, tylko dajcie nam jeszcze troszkę czasu. Dajcie Markowi trochę czasu. Okej, a dzisiaj będzie filmik e, dość ciekawy, bo mnie zawsze ciekawi i też oglądam e, na ten temat różne filmiki innych osób, które właśnie mówią, co ich najbardziej zaskoczyło właśnie, czy to w życiu właśnie w, w U S A, czy w U K, czy gdzieś indziej na, na kuli ziemskiej. E, więc dzisiaj będzie pięć rzeczy, które tak najbardziej, najbardziej mnie zaskoczyły właśnie w Stanach, kiedy pierwszy raz przyjechałam. E, I tak myślę, że zrobię taką Wam serię, na przykład pięć rzeczy jedzeniowych, które mnie najbardziej zaskoczyło w Stanach, pięć rzeczy na przykład z ruchu drogowego, albo pięć rzeczy o sklepach w Stanach, więc dajcie mi znać, jaki chcecie następny filmik zobaczyć, może jakiś inny wymyślicie też. I będę dla Was tak stopniowo nagrywać właśnie takie, takie dziwne rzeczy, które mnie zaskoczyły, które tak bardzo się wyróżniają, że jest coś innego niż w Polsce. Mam nadzieję, że taka seria Wam się spodoba, takich filmików. Ok, ja tu mam taką malutką ściągę, bo sobie zapisałam i bardzo się uśmiałam przy tym, jak sobie przypominałam, co mnie tak naprawdę zaskoczyło. I pierwszą właśnie rzeczą, taką dość śmieszną e, i dość dziwną, e, to jest, słuchajcie, żeby to ładnie powiedzieć, woda w toalecie. <laughs> E, A dlaczego? No w Polsce no to każdy wie, jak wygląda woda w toalecie, tak? No, że jest raczej głęboko, wcale nie jest tam jakoś tak dużo tej wody i kiedy spuszczamy wodę, to, no to wszystko idzie, prawda, w dół od razu <laughs> i już na to nie patrzymy, co tam żeśmy zrobili. A tutaj jest inaczej. I powiem Wam szczerze, że jak pierwszy raz właśnie udałam się do toalety, E, I w sumie tak, na lotnisku nie zwróciłam kompletnie na to uwagi. E, później e, pamiętam, że u Marka też kompletnie <laughs> jakoś na to nie zwróciłam uwagi. Dopiero jak poszłam do restauracji, e, to właśnie najbardziej mi się to rzuciło w oczy, że już co prawda weszłam do tej kabiny, no i ta woda bardzo tak wysoko stała, tak jakby po prostu toaleta była zapchana, e, czyli tak jakby wybiło trochę tej wody. No i mówię tak, no dobra, trudno, no robimy to, co <laughs> mamy robić. Zobaczymy, co się stanie. No i kiedy e, spuściłam e, wodę właśnie w toalecie, e, to ta woda zaczęła iść do góry. I ja tak mówię, o nie, o nie, błagam, tylko nie to, zaraz mi tu się wleje wszystko e, i cała zawartość tego, co tam <laughs> zrobiłam. Akurat całe szczęście, że to e, była tylko jedyneczka, nie dwójeczka, bo już w ogóle tam bym się strasznie zestresowała w tej toalecie. No ale y, wszystko to poszło do góry i nagle w dół i to, to nagle tak zassało jak w samolocie, albo tak jak wiecie co, jak w pociągach, jak ktoś nie, nie, nie latał samolotami, no bo na przykład się boi, tak jak mój brat na przykład, e, to tak jak w samolocie, po prostu takie zassanie na maksa. E, no, to to mnie najbardziej e, zaskoczyło z takich najbar- najbardziej rzucających się e, rzeczy, takich na pierwszy, na pierwszy ogień. Druga rzecz, która mnie zaskoczyła, to będą, no oczywiście kontakty i napięcie, tak? Generalnie te wszystkie mm, właśnie skale, czyli na przykład u nas, tak jak w Polsce są centymetry, tak tutaj są stopy albo cale. E, jeszcze cały czas się nie mogę na to przestawić, e, żeby właśnie tam, ale Marek mnie tam <laughs> ostro tutaj przestawia właśnie na cale i stopy. Tak samo właśnie napięcie w gniazdkach jest całkowicie inne niż w Polsce. I tak samo te wtyczki i te, i te, prawda, te wszystkie te dziurki też jest całkowicie co innego. A co jeszcze? Aha, na przykład temperatura, tak? Też ta skala jest całkowicie inna. Tu jest w Fahrenheitach, w Polsce, jak, jak wiemy, w Celsjuszach. I tak samo, prawda, w piekarnikach to też jest Fahrenheita, nie Celsjusze. I wszystkie te właśnie miary są po prostu inne. Kolejną rzeczą, która mnie właśnie tak na pierwszy, pierwszy moment zaskoczyła, to taka otwartość ludzi. Na przykład to, że jak w sklepie zazwyczaj w Polsce mówi się dzień dobry, tak, to tutaj każdy pyta się, jak się masz. Jedni mówią, że to jest sztuczne i to jest takie właśnie zamiast dzień dobry, przysłowiowego dzień dobry.
E, inni właśnie tak jak ja, ja uważam, że to jest bardzo miłe i nawet jeżeli ktoś mówi tak od niechcenia, jak się masz, no to zawsze jest miło, jak tam na przykład z nikim się nie widzicie przez cały dzień i ktoś nagle się zapyta, jak się masz, e, i ty odpowiadasz, że fajnie, no to on tam przytakuje, no to super i ty się e, też odzywasz i mówisz, a jak ty się masz, no też fajnie, no i wszystkim jest bardzo miło i przyjemnie. I tak samo na przykład w sklepach, czy jak sama gdzieś jestem, czy z Wiktorią, czy to z Markiem, to ludzie potrafią podejść i zagadać. Ja na przykład się spotkałam bardzo z tym, że jak właśnie przyjechałam do Marka, no to mm, ja miałam taki właśnie kolor włosów, to wszystkie dziewczyny podchodziły, no i nie tylko dziewczyny, <laughs> ale w większości to były dziewczyny i podchodziły i mówiły, ale masz super kolor włosów, ale ci w nim fajnie, o rany, a gdzie robisz włosy, a gdzie się strzyżesz, a jakiej farby używasz? Od razu już cała rozmowa, że można się z tymi dziewczynami zaprzyjaźnić i nie jest to takie, no wiecie, w Polsce raczej się nie spotyka, żeby dziewczyna, która nie zna, powiedziała, ale masz fajne buty, ale ci super w tej bluzce, ale fajnie. Raczej tak jesteśmy bardziej zamknięci w sobie, czasami też zazdrościmy, musimy się do tego przyznać. A tutaj właśnie tak dziewczyny potrafią zagadać, faceci was zagadują, proponują w ogóle spotkania, pytają się, czy jesteście singielkami. E, nawet Wiktorię zagadują tak, o jaka ona jest słodka, o jaką masz śliczną córeczkę. E, to jest właśnie taka miła taka otwartość tych ludzi mm, i, i, i rzeczywiście taki całkowity luz. To też mnie tak po prostu uderzyło i ludzie tutaj też na Florydzie, e, bo inaczej jest w Chicago troszeczkę i inaczej jest w Nowym Jorku, ale najbardziej tutaj na Florydzie e, ludzie mają totalny luz i są tacy raczej uśmiechnięci. E, na przykład e, ludzie, którzy stoją z tymi billboardami takimi ruchomymi, wiecie, że tam reklamują coś, normalnie tańczą, mają słuchawki i, i sobie tańczą, śpiewają. Ludzie w sklepach śpiewają, ekspedientki, e, na przykład w takich tych większych sklepach typu H and M, Forever twenty one, e, czy nawet, e, nawet, no nie wiem, w T J Maxxie czy Marshallu też się spotkałam, że te ekspedientki są takie miłe, sympatyczne, czasami śpiewają, tańczą, w ogóle zagadują Was bardzo i to też jest takie, takie, takie miłe i fajne. I ludzie przez ten cały swój luz, oni na przykład widać to w nich, oni nie, W ogóle nie, nie myślą, co sobie pomyślą o nich inni ludzie. Tak jak w Polsce my cały czas myślimy o tym, a co pomyśli sobie Kowalski, a co pomyśli sobie babcia, dziadek, matka, ojciec, tak? Jakoś tak jesteśmy tego nauczeni, że rzeczywiście przejmujemy się bardzo opinią innych. E, może przez to, że właśnie mm, też są ma- dużo mniejsze miasteczka, tutaj tych ludzi jest naprawdę strasznie dużo e, i też z różnych kultur, z różnych środowisk, więc to jest takie wszystko wymieszane i tutaj ludzie mm, mogą być y, takimi, jakimi chcą. Jeżeli ktoś chce mieć irokeza na głowie, to ma irokeza na głowie i nikt się na niego krzywo nie spojrzy. Chcesz wyjść w wałkach, wychodzisz w wałkach. Bardzo często też spotkałam się z tym, że e, dziewczyny na autostradzie jadą w samochodzie, mają jeszcze wałki, jadą sobie do pracy i <laughs> normalnie się malują. Nie jest to zbyt e, bezpieczne, ale, ale takie przypadki były i, i właśnie widziałam coś takiego na własne oczy. Też dziewczyny albo i faceci potrafią przyjść w piżamie do sklepu, albo pamiętam, jak jeszcze byłam w ciąży, to właśnie dużo tych dziewczyn czy kobiet w ciąży przychodziło normalnie w piżamie do lekarza, bo to były najczęściej bardzo poranne wizyty, no bo z tego względu, że tam, prawda, pobierali nam różne badania, nam robili, to musiało być rano, na czczo, <laughs> więc rzeczywiście te kobiety przyjeżdżały sobie w piżamach, w kapciach i nikt, nikt nawet na nie krzywo nie spojrzał, nic się w ogóle jakoś tak nie obruszył, że, że, że coś jest z, z nią nie tak. Tylko to jest takie tutaj normalne, no, to jest naprawdę tutaj normalne. Totalny luz, w ogóle ludzie się nie przejmują, jak wyglądają, niektórzy mają to po prostu <laughs> gdzieś, brzydko mówiąc. Czwarta rzecz, która mnie bardzo zaskoczyła, tutaj będzie z jedzeniowe rzeczy. Słuchajcie, tu jest wszystko, co chcecie, to kupicie, to po pierwsze. Po drugie, na przykład, no to to już akurat, że wszystko kupicie, co chcecie, to już i w Polsce jest wszystko dostępne, to, to z tym nie ma żadnego problemu. Ale na przykład z, z czym ja się na przykład w Polsce nie spotkałam, a mieszkałam w Warszawie, więc też w dużym <laughs> mieście, w stolicy, więc tam raczej wszystko jest. No ale z tym się nie spotkałam, może teraz to się zmieniło, nie wiem, dajcie znać. Na przykład pokrojone jedzenie. Tutaj na przykład jest pokrojona cebula, już taka gotowa, żeby wysypać, yy, podsmażyć, e, pieczarki umyte, pokrojone, e, papryka, zwłaszcza właśnie w Publixie, e, który, który jest właśnie sklepem e, bardzo popularnym na Florydzie.
Jajka na przykład macie bez skorupek, tak, takie, że po prostu wylać i zrobić sobie omlet, albo same białka na przykład, jak ktoś lubi i nie może jeść żółtek. Co tam jeszcze jest takiego gotowego? No mówię, wszystkie warzywa możecie dostać pokrojone, wszystko generalnie jest takie do mm, ciasta na przykład. Tutaj raczej tak ciast nikt nie wypieka, macie w pudełku, no ale to w Polsce też były takie gotowe, prawda, ciasta, ale tutaj jest totalnie już gotowce takie, że y, macie po prostu proszek, musicie go tylko zmieszać na przykład z wodą, albo z jajkiem, albo z masłem, wymieszać, wymieszać, nałożyć na brytwankę i gotowe. Więc tutaj wszystko jest naprawdę <laughs> w dużych ilościach i takie bardzo proste, żeby się nikt nie musiał tym jakby tak, no wiecie, przejmować, tak? Że, że musi się tam napracować wielce. Okej. I piąta rzecz, która najbardziej mnie zaskoczyła, to tutaj właśnie na Florydzie to jest najbardziej. Tutaj są takie, wiecie co, takie macie rejony tak jakby podzielone, że na przykład macie tą strefę mieszkalną, stref, strefę taką właśnie sklepową, restaurację, takie te, te wszystkie te takie public. No i tutaj na przykład jest tak, że tak jak my mieszkamy z Markiem na osiedlu domków, tak, to wjeżdżacie na osiedle i są same tylko i wyłącznie domki, plac zabaw, basen, jakieś jeziorka, generalnie roślinność, dróżki i tu nic więcej nie ma na tym osiedlu. Tak samo jak na przykład właśnie już te, te, te strefy takie, gdzie są sklepy, restauracje, no to tam takich domków jednorodzinnych raczej nie znajdziecie, bardziej właśnie apartamenty, te, czyli takie te, te właśnie w blokach na przykład, tylko tutaj są takie dużo ładniejsze te bloki, bo to już są takie, tak jak w, te na przykład w Warszawie budują teraz takie te nowsze osiedla, no to właśnie tutaj są takie dość podobne. I nie znajdziecie sklepów na takich osiedlach, na których są właśnie te domki jednorodzinne. Tutaj nie ma czegoś takiego, że wyjdziesz sobie po jajka, jak ci zabraknie, czy po chleb świeży, tak jak ja miałam w Warszawie, wychodziłam od siebie i nie wiem, przeszłam dwie minuty i zaraz miałam sklep obok. Nie, tutaj to jest tak właśnie podzielone i, i to właśnie też jest temat na kolejny filmik, na dłuższy filmik, e, właśnie na przykład o sklepach, o dojeździe do sklepów, o jeździe samochodem. No, ja dużo więcej przygotuję Wam takich właśnie filmików. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że miło spędziliście czas. Jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę, wtedy będę wiedziała, że Wam się ta seria podoba i żeby nagrywać Wam ich więcej.
Okej, ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia we wtorek. Buziaki, pa pa!